Zapraszam do obejrzenia kolejnego seansu teatrzyku Kamishibai. Dzisiaj bajka pod tytułem Pani Zamieć. W pewnej wiosce żyła sobie matka z dwiema córkami. Jedna z córek była mądra, pracowita i piękna, a druga leniwa i brzydka. Matka jednak bardziej kochała tę leniwą, ponieważ była to jej własna córka. Druga dziewczynka była jej pasierbicą. Macocha wciąż ją karciła i kazała ciężko pracować. Dziewczyna musiała codziennie siedzieć przy kołowrotku i prząść wełnę. Pewnego dnia miała od tego całkiem poranione palce i kropla krwi spadła na szpulkę. Ponieważ dziewczyna bała się gniewu macochy, postanowiła umyć szpulkę w studni, ale szpulka wyślizgnęła jej się z dłoni i zniknęła w wodzie. Dziewczyna bała się gniewu macochy i szybko wskoczyła do studni, by odnaleźć wrzeciono. Opadała coraz głębiej i głębiej, aż straciła przytomność. Kiedy w końcu się obudziła, znajdowała się na zielonej łące pełnej kwiatów. Poszła przed siebie, aż doszła do wielkiego pieca, w którym piekły się bochenki chleba. Bochenki zawołały: ach, wyjmij nas, wyjmij nas, bo inaczej się spalimy. Już dawno jesteśmy upieczone. Dziewczyna chwyciła łopatę i wyjęła bochenki jeden po drugim. Dziewczyna poszła dalej, aż doszła do wspaniałej jabłoni. Drzewo zawołało do niej: ach, pomóż mi, potrząśnij mną, wszystkie jabłka są już dojrzałe. Wtedy dziewczynka mocno potrząsnęła jabłonią i ułożyła wszystkie jabłka w jedno miejsce. Dziewczyna wyruszyła dalej, aż nagle ujrzała mały domek, z którego wyglądała starsza kobieta o tak wielkich zębach, że aż się przestraszyła i chciała uciekać. Staruszka jednak zawołała do niej przyjaźnie: nie bój się mnie, jestem pani Zamieć, możesz u mnie zostać. Jeśli będziesz pracowita i każdego dnia będziesz trzepała moją pościel, aż na świecie będzie padał śnieg, będzie ci u mnie dobrze. Pani Zamieć była naprawdę bardzo miła i dziewczynka się zgodziła. Każdego dnia trzepała pościel u pani Zamieci, aż sypało się pierze. Wszędzie na świecie padał śnieg i dzieci bardzo się cieszyły. Pani Zamieć była zadowolona z pomocy dziewczynki i dobrze ją traktowała. Jednak po pewnym czasie dziewczynka zaczęła tęsknić za domem i poprosiła panią Zamieć, by mogła wrócić do domu. Pani Zamieć odrzekła: byłaś bardzo pracowita. Jeśli więc chcesz wracać do domu, niech tak będzie. Chodź, pokażę ci drogę przez bramę i bardzo ci dziękuję za pomoc. Kiedy dziewczynka stała już pod bramą, spadł na nią złoty deszcz, który tak do niej przylgnął, że cała była pokryta złotem, a pani Zamieć oddała jej też zagubione wrzeciono.
Złoto otrzymujesz w nagrodę, rzekła pani Zamieć i pomachała dziewczynie na do widzenia. Wkrótce potem dziewczynka znalazła się w swoim świecie i już z daleka zobaczyła dom rodzinny. Na bramie do ogrodu siedział kogut. Spojrzał na dziewczynkę i zapiał na cały głos. Kukuryku, nasza złota panienka znów jest tu. Wtedy z domku wyszła macocha i leniwa siostra, by przyjrzeć się dziewczynie. A ponieważ dostała tyle złota, przyjęły ją bardzo przyjaźnie. Matka zapragnęła, by także jej druga córka doświadczyła takiego szczęścia. Kazała jej więc prząść, aż zakrwawione palce poplamią szpulkę, którą potem kazała wrzucić do studni. Dziewczyna zrobiła wszystko tak samo, jak wcześniej jej siostra, a kiedy również znalazła się na łące pełnej kwiatów, ruszyła w dalszą drogę. Gdy przechodziła koło pieca, bochenki znów wołały: wyjmij nas, wyjmij nas, bo inaczej się spalimy. Już dawno jesteśmy upieczone. Jednak dziewczynka nie miała ochoty na wyjmowanie bochenków. Poparzę sobie palce, powiedziała. A kiedy jabłoń zawołała: ach, pomóż mi, potrząśnij mną, wszystkie jabłka są już dojrzałe, dziewczyna przeszła obok obojętnie, mamrocząc pod nosem: też coś, przecież jabłka mogą mi spaść na głowę. W końcu dotarła do domu pani Zamieci. Nie przestraszyła się na jej widok, ponieważ wiedziała od swojej siostry, że jest ona bardzo miła. Zgodziła się zamieszkać tam i pomagać jej w pracy, aby również otrzymać wynagrodzenie w złocie. Niestety, dziewczyna była bardzo leniwa i już na drugi dzień nie wytrzepała pościeli i w niczym nie pomagała. Po pewnym czasie pani Zamieć straciła do niej cierpliwość i postanowiła odesłać ją do domu. Dziewczyna ucieszyła się, ponieważ spodziewała się złota. Pani Zamieć odprowadziła ją, a gdy dziewczyna przekraczała bramę, wylała się na nią cała beczka smoły. Oto nagroda za twą służbę, rzekła pani Zamieć i odeszła. Niedługo potem leniwa dziewczyna ujrzała koguta siedzącego na bramie do ogrodu. Kiedy ją zobaczył, zawołał: Kukuryku, nasza brudna panienka znów jest tu. Wszyscy oniemieli z wrażenia, gdy zobaczyli dziewczynę. Smoła tak się do niej przykleiła, że nie mogła jej zmyć do końca życia. To już koniec opowieści. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny seans.